Jak wykonać A T G Split Squat poprawnie? Po pierwsze, ustawiacie sobie jedną stopę na lekkim podwyższeniu, około dwadzieścia centymetrów. Stopy ustawiacie równolegle do siebie. Tą stopę zakroczną musicie dać dosyć mocno do tyłu. Teraz skupiacie się na tym, żeby kolano nogi wykrocznej poszło mocno w przód, a nogi zakrocznej staracie się nie zginać za mocno w kolanie. Idziecie do momentu, kiedy czujecie, że zaczyna Was blokować mięsień czworogłowy uda nogi zakrocznej, albo już zamyka Wam się zakres ruchu. Prostujecie kolano, w dół macie wdech, plecy cały czas utrzymujecie w neutralnej ustawieniu, schodzicie tak nisko, jak jesteście w stanie. Musicie tutaj pilnować to, żeby kolce biodrowe, czyli te najbardziej wystające kości na wasz, w okolicy waszych bioder, były ustawione na wprost. Tak samo kolano. Kolanem sobie rzutujecie między drugi a piąty palec. Tak, żeby to kolano Wam się nie zapadało do środka, bo przez to całe biodro Wam pójdzie do środka. Dokładnie to samo będzie się działo, jeżeli stopę dacie na zewnętrzną krawędź, a kolano Wam ucieknie do zewnątrz. To biodro już mi się skręci w drugą stronę. Musicie pilnować tego, żeby kolce były na wprost, kolanem idziecie na wprost. Wtedy będziecie najmocniej odczuwali pracę w tym ćwiczeniu. Kolejną rzeczą, która wpłynie na pozycję waszych bioder podczas ćwiczeń, będzie noga zakroczna, która idąc w przód będzie Wam się odkręcała. Albo na przykład zbyt mocno do zewnątrz, albo zbyt mocno do wewnątrz, przez co też będziecie tracili neutralne ustawienie waszych bioder. Idąc dalej do błędów, oprócz kolana, które Wam może się zapadać i bioder, możecie garbić plecy, przez co będziecie tracili napięcie z mięśni, którymi chcecie pracować. Kolejnym błędem będzie to, że za-, będzie Wam się zapadała stopa do środka albo do zewnątrz, ale to też będzie miało wpływ na Wasze kolana, po prostu jak będą ustawione. Najważniejszą metodą progresji w tym ćwiczeniu będzie pogłębianie zakresu ruchu. Czyli chcecie w tym ćwiczeniu schodzić jak najgłębiej, tak żeby Wasz mięsień czworogłowy mógł w jak największym zakresie pracować. To będzie Wam przynosiło największe korzyści. Jeżeli już jesteście na tyle dobrzy, że jesteście w stanie zejść w pełnym zakresie, możecie się dociążyć. Mogą być to ketle. Osobiście najwygodniej się to robi ze sztangą, którą sobie zakładacie na plecy. Później z większym ciężarem dużo lepiej jest już sobie po prostu z raków wychodzić. I technika ćwiczeń wygląda dokładnie tak samo. Sztanga jest o tyle pomocna, że jeszcze będzie Wam, mm, sugerowała, w jakiej pozycji jest Wasz balans. Czy Was skręci na prawo, czy na lewo. Będziecie łatwiej mogli wyczuć, gdzie rzeczywiście jest Wasz środek ciężkości.